Witam, tu ja jestem Zenek, a to jest Age of Wonders trójka, gierka, której druga część została wydana prawie 10 czy ponad 10 lat temu. Ja pamiętam, swego czasu grałem w jedynkę chyba, w dwójkę nie grałem. Albo się mogę mylić, naprawdę, to było tak dawno, że chyba no w którąś część na pewno grałem i naprawdę ta gierka mi się bardzo podobała, dlatego gdy dowiedziałem się, o tym, że trójka ma wyjść, to od razu wpadłem na genialny pomysł, żeby sobie ją kupić. No i właśnie ją kupiłem, dzisiaj dostałem pudełko. Może powiem o samym pudełku, bo kupiłem sobie wersję premium, czy też edycję premium. Wygląda to naprawdę fajnie, jest w takim fajnym, dużym kartonowym pudełku. Znaczy może dużym, takie zwyczajne pudełko, takie mieszczące pudełko z kolei plastikowe na płytę, takie także pudełko w pudełku po prostu, albo cukier, 100% cukru w cukrze. <clears throat> Naprawdę fajnie to wygląda, to całe opakowanie. Dostałem jeszcze jakieś dwa poradniki, są fajnie wydane książki tak naprawdę. Jak na, kurczę, grę, które, znaczy ostatnio kupowane gry przeze mnie to miały poradniki, które miały, nie wiem, może 10 stron i były wydrukowane na czarno-białym po prostu czarno-białym kolorze, że tak powiem, wszystko było czarno-białe. A tutaj dostałem poradniki, które są po prostu kolorowe, wyglądają świetnie. I wszystko jest bardzo dobrze, fajnie opisane, w jakichś tabelkach porobione, wszystko jest ładnie opisane, także naprawdę to twórcy się postarali z tymi poradnikami. Więc dostałem jedna książeczka, to jest poradnik do gry, a druga to jest Wielka Księga Armii, to jest spis wszystkich jednostek dla każdej z frakcji, czy też dla wszystkich ras, bo frakcje są dwie, a jest sporo frakcji. Znaczy frakcje są dwie, a jest sporo ras, o może tak. Co jeszcze? Jeszcze w pudełku mam bodajże... Dostałem jakieś tutaj naklejki zbajeżone takie, ale mam jeszcze ten. Dostałem dwie płytki CD z ścieżką dźwiękową. Mam nadzieję, że YouTube się nie będzie przypierdzielał do ścieżki dźwiękowej. Na YouTubie nie jest jakoś specjalnie zabroniona ta ścieżka z tej gry, bo jak nie, to będę musiał znowu grać tak jak w Cywilizację po cichu, bo się po prostu YouTube dopierdziela do ścieżek dźwiękowych i mam nadzieję, że do tej gierki się nie przypierdzieli. Zobaczymy. Na razie nagrywam z muzyką, ale jeżeli YouTube się przypierdzieli, to będę musiał grać tylko niestety z odgłosami z gry, bez ścieżki dźwiękowej, bo będzie znowu problem. Tak czy siak zezwolenie od Techlandu na nagrywanie serii z tej gierki mam, bo pisałem do nich i ziomalka z PR-u bodajże odpisała mi, że bez problemu mogę sobie nagrywać serię na swoim kanale z tej gry i nie ma jakiegoś większego problemu. Mam maila, jakby ktoś chciał, żebym udowodnił, to mogę opublikować screena z tej wiadomości, czy też mogę po prostu strzelić screena, wrzucić go na swój blog, jeżeli ktoś chce bardzo zobaczyć tą korespondencję pomiędzy mną a Techlandem, nie ma problemu.
Dobra, zaczniemy może od tego, jak wygląda ta gierka, bo w tym odcinku chciałem tylko wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Sam jeszcze dokładnie nie rozgryzłem tej gierki, oczywiście to gram może w nią dopiero posiedziałem przy niej jakieś 2 godzinki, więc dużo jeszcze o niej nie wiem. Mamy tak, mamy kampanię, mamy dwie frakcje, mamy Elfi Dwór i Wspólnotę. I każdy z tych frakcji ma sporo, sporo ras pod sobą, że tak powiem, czy też rządzi różnymi rasami. Mamy nowy scenariusz, mamy kilka scenariuszy. Aha, jeszcze powiem, że dostałem w sumie z wersją premium, dostałem jeszcze kartę na DLC darmowe, czy też w sumie DLC pod tytułem Smoczy Tron. Jeszcze tego nie zainstalowałem, ale sobie zainstaluję. Także będę miał już dodatkowe DLC razem z wersją premium gry. Okej, tak jak widać, są jakieś scenariusze, ja tam się im specjalnie nie przyglądałem. Są mapki gotowe, także można sobie pograć. Całkiem fajnie, jest nowa losowa mapa, chyba generowana przez kompa, jest kontynuować mogę rozgrywkę poprzednią. Gram na razie offline, bo trzeba jeszcze zatworzyć konto na stronie twórców gry, a na razie dałem sobie z tym spokój. Można edytować, kurczę, przywódców i można stworzyć własnego przywódcę chyba do gry w multiplayerze, tak mi się wydaje. Wszystkie klasy, nowy przywódca. Tu możemy stworzyć jakiegoś swojego klasa. Generał, archdruid, dreadnoughta, łotrzyk, czarownik, teokrata, generał to się powtarza. Tu czyli człowiek, ork, goblin, krasnolud, drakon to są smoki, wysokie elfy, człowiek już się powtarza. No i płeć, babka, chłop, <laughs> coś w tym stylu. Ci są najlepsi goblini, zobaczcie jak ten laska goblinów jak wygląda, nieźle. Można to obracać? Nie, nie można. Te są niezłe, krasnoludy to są niezłe. <laughs> Genialne po prostu. To jest smoczyca, to jest elfica, to jest człowiek, to jest ork, czy też ogrzyca, goblin i znowu krasnolud. Dobra. Na razie tam sobie spokojnie będę tworzył przywódcę, bo na razie nie będę grał trybu multiplayer, tylko chcę sobie pograć kampanię. Ewentualnie może pyknę jakiś na początek jakiś scenariusz. Co by tu zagrać? Jakiś scenariusz może? Znaczy odpalę po prostu ten, myślę, że przejdę kampanię sobie od początku, przynajmniej jedną z frakcji, tak na YouTubie. Odpalę wam teraz po prostu Elfi Dwór. Zobaczycie, jak to fajnie wygląda.
The wheel of ages turns, set in motion by two opposing powers preparing for war.
Nie jest to wersja chyba w języku polskim. Znaczy jest tylko tłumaczenie, nie ma dubbingu, jak słychać.
The Commonwealth, humanity's greatest empire, spreads to every continent. Emperor Leonis promises to reward ambition regardless of race, creed, or descent.
To jest nasz kurczę Elfi Dwór, a to jest wspólnota.
The Empire's machines roll forward, bringing wealth to those willing to crush all opposition.
Z nimi będziemy chyba walczyć.
The Elven Court will not submit. It is our duty to protect Athla, so that the wonders of our world will never fade. My name is Sundren, and this is my journal.
Ok, to jest Sandrol i to jest jej dziennik. Teraz mamy tutaj do wyboru tury jednoczesne, sobie wybiorę klasyczne tury. Poziom normalny, nie będę grał na trudnym jeszcze, bo tej gierki nie ogarniam mega specjalnie dobrze, żeby grać na trudnym poziomie. Zagram sobie na normalnym poziomie.
My father is King Saradas, once first Stormlord of the Dark Elves.
Zobaczymy, co to się będzie działo dalej.
My mother is Julia, former queen of the Wood Elves. Their passion reunited dark and light souls, restoring the High Elves. Their power reinvigorated the glory of Inioch's ancient elven court. My brother, Prince Thanis, is firstborn. He is schooled in war and statecraft, destined to great deeds. I was born second and a girl. All my father wants me to do is secure a powerful husband. But I want none of that.
Okej, dobra, przewiniemy to.
In public, I may be a dutiful daughter, but I have trained and I have spied.
Jak będę po prostu robił let's play z całej po prostu kampanii, to sobie to obejrzymy jeszcze raz.
I will be more than just a princess.
Teraz dam sobie spokój, bo to za długo trwa. Po prostu chcę wam pokazać rozgrywkę, jak ona wygląda, jak mapa wygląda, jak grafika wygląda całkiem fajnie.
My grandfather, Inioch, was... I found an opportunity to escape my gilded
Okej. Ziomalka uciekła sobie, zrobiła sobie tam jakąś przygodę czy coś w tym stylu i postanowiła sobie dać spokój na razie na chwilę z królestwem czy coś takiego. No i zaraz się okaże, co się stanie. Dobra, tutaj mamy, to jest oczywiście jakieś tam takie komunikaty krótkie nawiązujące do powiedzmy scenariusza gry, czy też do po prostu całej fabuły gry, tak? Tutaj jest wszystko opisywane. Nie będę teraz tego czytał, będę to ewentualnie przedstawiał, jak będę grał, po prostu już sobie robił już z tego let's playa. Na razie dam sobie spokój. Chodzi o to, żeby połączyć armię. To jest nasz bohater i połączyliśmy armię, mamy swoje jednostki, mamy wysokiego elfa, mamy gwardzistę, szermierza, mamy łucznika. Na razie nie mamy żadnego miasta, musimy je zdobyć. Tutaj jest jakieś to, kurczę, tutaj znajduje się jakaś ta sadzawka widzenia czy coś, tutaj znajduje się brat tej ziomalki w sumie. Oni tu przyjechali na jakieś wielkie rozmowy z tymi typkami, ale za chwilę się okaże, że to będzie jakaś tam pułapka czy coś w tym stylu, a my zwijamy się stąd tutaj. Wszystko wygląda to tak jak w poprzednich, to jest takie połączenie Heroesów z cywilizacją, także znajdujemy jakieś skarby na mapie i tak dalej. Oprócz tego jeszcze musimy zadbać o ekonomię, gospodarkę i tak dalej, czyli budujemy ulepszenia, opracowujemy wynalazki. Tutaj głównymi wynalazkami są zaklęcia, na przykład, tak jak na przykład operacje cichociemne. No, weźmiemy sobie cichociemne operacje, bo nasza ziomalka to bodajże... Gdzie jest nasza bohaterka? Można jakaś luknąć, jak ona wygląda? O, jest. Ona jest tą łotrzykiem właśnie, dlatego ona ma jakieś tą operację cichociemne i takie tam. To jest najlepsze po prostu, nikczemna dmuchawka. Ona dysponuje nikczemną dmuchawką i po prostu jest ona śmiertelna i na dodatek jeszcze nikczemna. Dobra. To tak, Księga Cudów. A, to jeszcze można sobie przejrzeć, tą Księga Cudów. To jest taka cywilopedia, czy coś w tym stylu, Księga Cudów. Usuń wskazówkę. Dobra, rola przywódcy.
Tralalala, czas objąć przywództwo i wziąć los w swoje ręce. Mogę to zrobić na różne sposoby, ale muszę dążyć do doskonałości. Super. Doświadczenie można zdobyć w bitwach i dzięki nauce. Aby dowiedzieć się więcej, kliknij niebieskie łącza. Nauka, bitwa i przywództwo. Dobra. Damy sobie z tym spokój, zapoluj na bandytów. Okej. No to to zrobimy w następnej turze. Let's go. Ja pamiętam te stare odgłosy, to jest to samo co w poprzednich częściach, gdy się kończyło turę. Takie charakterystyczne. No i co? Zrobiłem walkę manualną, żeby luknąć po prostu, jak wygląda walka. Walczymy na jakichś kurczę bandytów, czy coś w tym stylu, którzy się zabunkrowali w jakimś forcie. Fajnie to wygląda, te kurcze fortyfikacje można oczywiście niszczyć. Można przyspieszyć trochę tą bitwę, żeby goście się poruszali trochę szybciej. Dobra. To jest nasza wielka kurczę encyklopedia. I co my tu mamy? Mamy tak. To jest szermierz, łucznik, kapłan burzy i to. Dobra, co by tu zrobić? Na początek wyślemy naszych ziomów, którzy rozwalą tą barykadę. No ci w sumie nie, błąd, ci nie rozwalą barykady. Ci rozwalą szermierz. Tutaj zapraszam, szermierze. Dobra, rozwalili to? Jeszcze nie, Jesus. Tu mamy jeszcze gwardzistę, dobra, pociśniemy gwardzistą tutaj. Niech rozwalą ten kurczę, tą fortyfikację jakąś śmieszną. Łuczników pociśniemy tu i można już w sumie nimi atakować, to grubo. Dobra, jakiś atak był. Oczywiście dostałem, ten atak był osłabiony dlatego, że tam były jakieś kary czy coś takiego, dlatego że stała naprzeciwko moich łuczników moja jednostka, więc ci mieli jakieś ograniczone pole widoku czy coś w tym stylu. Dobra, to jest nasza bohaterka, możemy jakieś czary zapodać. Mamy szybki sus i wzmocnienie precyzji i deszcz trujących ostrzy. Ja to sobie testowałem i te ostrza są naprawdę grube. Pytanie, komu tu zapodać, gdzie będzie największy damage? Wszędzie jest to samo, to jest 10 na 14 to są obrażenia fizyczne, a 6 na 10 to, ile się nie mylę, to jest jakieś kurcze jeszcze zatrucie tych jednostek, więc może być zabawnie. Łotrzyk ma 30 punktów życia, dostał 5 damage od łucznika mojego. Czy też łucznika? Dobra. Zbombardujemy ich tymi ostrzami, jakimiś jeszcze jakaś chmura trucizny tutaj poleciała. Jeszcze coś jest, mogę zrobić? Tych mogę ostrzelać, no to grubo. Yep. Następna tura. Czy jak to... Co tu się podzieje?
Ten palił swoich łuczników. No może trochę wolniej, bo latają jak kurczę szaleni. Co tu mam? Szermierza. Tu mam łucznika. Przydałoby się kogoś skontrować, tych gości. No, czy oni zginęli tutaj? Chyba tak. Dobra. Może no nie tak. W sumie. No to rozwalić? Chyba nie. Boże, taki kurczę ten... Przez dwie jednostki będę strzelał, zajebiście. Dobra, coś tam dostali. Teraz tych gości trzeba wziąć za tyłek, powiedzmy tutaj. Mogą ostrzelać? Mogą, to grubo. Jeszcze żyją cwaniacy. No to teraz ich czarem dobijemy. Znowu kurczę grad trujących ostrzy i tyle. No i GG. <laughs> Grubo. Czuję się po prostu, jakbym grał w Might and Magic. Prawie Duel of Champions. Dobra, pokonaliśmy bandytów. Kliknij, aby zakończyć turę. Gotowe, okej. Pokonaliśmy, możemy odebrać nagrodę za pokonanie. Dostałem jakieś szaty. Długa peleryna podróżnika boskiej radości. No to grubo. Boska radość. Co ona robi takiego? 40% ochrony przed ogniem, 40% ochrony przed lodem, 40% ochrony przed porażeniem. Pełen wypas. No i oczywiście nieśmiertelna, nikczemna dmuchawka. <laughs> Jeszcze wejdziemy sobie skrzynkę, zabierzemy. No i spadamy stąd. Tutaj. Dobra. Next tura. <clears throat> Udaj się do Elsdale. No właśnie się udaje. No tu się porobiło, oczywiście ci tam goście zdradzili, co tu mieli zdradzić po prostu i zabili tego kurczę jej brata, takiego Tanisa. Ten coś tam marudzi, że tak musiało być, czy coś w tym stylu. No i jesteśmy w stanie wojny, możemy negocjować, ale to nic nie zmieni, więc dam sobie spokój. Dobra, i teraz ciśniemy tutaj. Zdobyliśmy kaplicę i przy okazji możemy obronić to miasto przed atakiem zbójców. No to proszę bardzo, ciśniemy na zbójców. Walka manualna i let's go. Oki. Czemu oni dysponują? Pierwszy zaczyna swoją kurczę. Mam jakichś strzelców, goddammit.
Znowu strzelców, moich kurczę druidów ostrzelali, czy jakkolwiek oni się nazywają. Tak czy siak mają fajną, fajną broń. Strzelają jakimś porażeniem. Dobra, gwardzista. No to smagamy w nich. 5 na 7 porażenie, 3 ten. Kurczę, wszystko w linii prostej chyba są największe obrażenia. Wychodzi na to. 7. 7. To jest łucznik? To jest szermierz. Dobra, weźmiemy tych ziomów tu na razie. To jest łucznik, grubo. Tego zioma wyślemy tutaj. Kogo bombardować mogę? Tego. To bombardujemy. Mamy tutaj łucznika znowu. No to ciśniemy tych. W linii prostej ponoć są największe obrażenia, tak jak widać, więc czemu nie? I tych mogę zaatakować, to sobie ich zaatakuję po prostu wręcz. Co to było? Jakaś kurczę tarcza się pojawiła. Wow. Moja jednostka została zdziesiątkowana, no to grubo. Trzeba odpalić jakieś zaklęcie, które im może tyłek uratować. 6 na 10. Jedziemy. Jeszcze goście przeżyli, nie wierzę. Dobra, tych puścimy tu. Szermierzy, no i nic, no to kultura. Pytanie, czy ci goście przeżyją. Coś czuję, że nie. No właśnie, się złożyli. Jeszcze mojego bohatera kontrują tutaj, Jesus. Zadowolenie, to ładnie. <laughs> Dobra, trochę go oklepało. 6 punktów życia mu zostało, no to zajebiście. Trzeba się stąd wynosić, krótko mówiąc. Teraz tak. Ci goście są szermierzami, ci tutaj niech bombardują tych typów. Dobra, GG. Tutaj jest kto? Łucznik. To bombardujemy tych gości. Położę ich w jednym podejściu? No to wygląda, chyba nie ma ich. No to została ostatnia jednostka do położenia. Ci goście. Żegnam. No teraz chyba można magię użyć, chyba. Tak mi się wydaje. No i tyle w tym temacie. No, straciłem jedną jednostkę. Jak nie nagrywałem, to trochę lepiej mi poszło, bo nikogo nie straciłem. No i w tym sposobem obroniłem miasto, więc miasto postanowiło się do mnie przyłączyć. Teraz zobaczymy, jak wygląda ekran miasta. Ukończone zadanko. Oczywiście to są granice podobnie tak jak w cywilizacji, tylko że to mamy granice kulturowe, czy coś w tym stylu. Znaczy to jest w sumie zasięg miasta, na którym ono pracuje. To jest granica kulturowa w cywilizacji, to trochę coś innego teraz. To jest po prostu zasięg miasta, na którym ono może pracować. Im więcej obywateli ma takie miasto, tym jego po prostu domena, że tak powiem, bo to się nazywa domena, się zwiększa. Dobra, pociśniemy do miasta. Tu mamy jakieś gości. To to jest łucznik. Grubo. Możemy połączyć sobie armię.
Mamy teraz łucznika, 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 szermierza i kapłana burzy. Oczywiście te jednostki, tak jak widać, mają jakiś damage im jak one odpoczywają, to po prostu się leczą. Teraz kliknijmy na miasto. Co ja tu mogę produkować? Są jednostki, które można produkować. Akolita, szermierz, budowniczy. Co ten budowniczy robi? Wysoki elf robotnik. Nie jest opisane jeszcze dokładnie. Wysoki elf łucznik, taran bojowy, wysoki elf osadnik. No tak jak settlersi są, tak jak widać, możemy budować settlersów, czyli kolejne miasta. No i tu są budynki, które możemy zbudować w mieście. Nie jest to może tak dokładnie zrobione jak w Civce. Znaczy to w Civce też to podobnie bardzo wygląda. Może strzelnice. Produkowane w tym miejscu jednostki. Produkowane w tym miejscu jednostki łuczników otrzymują dodatkową rangę. Aha. To łuczników. Aha, czyli tak, łucznicy. Łuczników już mam, a te budynki służą tylko do awansowania oddziałów. Dom wojny, co to daje? Odblokowuje strażnica dom jeźdźców i lica gryfów. Wysoki elf jeździec jednorożców, gwardzista. No to grubo. Niech będzie dom wojny w takim razie. Zbudujemy. Tu jest kolejka nasza budowania, więc budujemy teraz dom wojny. No i grubo, laboratorium jest jakieś nawet. Proszę bardzo, jest pałac Łotrzyka i takie tam. Dobra, zbudujemy ten dom wojny. Teraz przyjrzyjmy się, że rzucę okiem na to, co jest tutaj na mapie. Tu jest jakaś ciekawa rzecz. Tu mamy jakąś farmę. Duża farma, która daje przychód 100 populacji. To jest chyba nie ma ten jakiejś ilości jedzenia czy coś takiego, tylko po prostu 100 populacji. A to miasto ma ilu ludzi? To jest zadowolenie. Morale armia. Aha, to jest armia. To trzeba nie. Miasto, miasto, miasto. O, tu jest miasto. Wysoki elf posterunek ma 750. Populacja i rozwój. Aktualna populacja 750, przyrost populacji 550, wymagane do wzrostu poziomu, chyba o to chodzi, to potrzebne jest 3000 mieszkańców, to jest 5 tur. Fajnie, że jest podane wszystko, ile czasu potrzeba, jest 5 tur do wzrostu po prostu granic, więc całkiem nieźle. Co jeszcze? To jest zadowolenie tego miasta, bardzo wesołe, 470, szczęście w imperium wynosi 250, jest stolica plus 50, przywódca jest w tym mieście plus 50. To jakieś dodatkowe bonusy, takie widać, wszystko bardzo podobne i zbliżone do cywilizacji. Co jeszcze? Mamy tutaj ten, tu mamy złoto, tu mamy naszą manę, a tu mamy punkty wiedzy, czyli to jest ilość punktów tak jakby nauki, to jest odpowiednik punktów nauki z cywilizacji. Dobra, co tu mogę zrobić? Maskowanie. To jest jakaś tam umiejętność tych kurczę bandytów. Moja stolica. Teraz mam władzę nad miastem.
Władza nad miastem jako pierwsze w królestwie automatycznie zyskuje status stolicy. Jeśli zostanę ciężko ranny w walce, będę mógł do niej uciec. W razie potrzeby będę później przeniesie. W razie potrzeby mogę później przenieść stolicę do innego miasta. No i grubo. Budynki poza włościami. Aha, tu są jakieś budynki poza włościami. To jest jakieś tam kurczę. No tu jest jakaś armia, jeszcze jakiś ogr czy coś w tym stylu. <clears throat> A usuń wskazówkę. Dobra, damy sobie spokój z tymi wskazówkami. Klikniemy kolejną turę. Staje nowy dzionek, miodzio. No i nasz bohater się leczy. Klikniemy po kolei jeszcze parę tur, żeby to przeszło i oni się wyleczyli. Oczywiście są jakieś zaklęcia, które można rzucać pewnie w jakimś tam late game'ie. Aha, mogę wybrać te badania, nie wybrałem badań żadnych. Przywołaj krukodzioby. No weźmiemy to jakieś kurcze ptaszysko będziemy mogli przywoływać. Tutaj mam oczywiście badania, ilość tur do... Zostało 3 tury do opracowania tego zaklęcia. A czy wyleczali się już, czy nie? Jeszcze ona jest tutaj ranna, ta moja bohaterka, więc... Zobaczymy. Posterunek wyprodukował dom wojny, dobra. Co by teraz wybudować? Strażnica. Co daje strażnica? Strzelnica, magazyn. 100 złota. Generuje dodatkowo 100 obywateli. Blica gryfów. Niech będzie strażnica. Znaczy w sumie magazyn. Pójdziemy podobną taktykę jak w tym, jak w Civce. Po prostu szybki rozwój na razie populacji i tyle na początek. Dobra, czy ona się już ten wyleczyła? Wygląda na to, że tak. Zaatakujemy tych ogrów. Teraz tak, niech uciekają. Plus 50, co to oznacza? Można ich puścić albo nie ma litości zaatakować. Aha, to są punkty, bo do tej pory nasz bohater jest cały czas neutralny, tak jak widać chyba. Charakter neutralny 0 i teraz od tego, jakie decyzje podejmiemy w grze, to on się stanie albo zły, albo dobry chyba. I tutaj tak, jeżeli niech uciekają plus 50, to nasz ziomek pójdzie na ciemną, na jasną stronę mocy po prostu, a jak nie ma litości, to przejdziemy na ciemną stronę mocy po prostu. I teraz pytanie, czy chcemy ich zabić, czy ich, kurczę, odesłać do domu. No niech uciekają. Na razie. Dobra, my mamy ten eruptor stworzenia. Co? Badając zawartość eruptora, eruptor stworzenia odkrywasz 15, kurczę, jednostek many. To grubo. Dobra, co to daje? Daje 15 po umieszczeniu na ziemiach twojego królestwa. Aha, czyli plus 15 many, jeżeli wejdzie w granice mojego królestwa. Miodzio. Dobra, przejedziemy się tutaj. Co tutaj się dzieje? Ma zadanie do wykonania. Co oni chcą?
Powiedz mi więcej o tej misji. Dobra, ci ziomki coś chcą ode mnie. Zdobądź pobliski zamek. Ciekawe. Odrzuć, zamknij, akceptuj. Parę tygodni temu Gambur wybudował na północy fort, żeby odciąć naszym gościom drogę przez most. Teraz nie dostajemy już darów od przejezdnych, którzy chcieli by zobaczyć wróżkę. No fajnie. Ten fort trzeba zburzyć, jest za blisko nas, a <clears throat> w nocy dobiegają z niego paskudne odgłosy. Bardzo nas to niepokoi. No dobra, no. Zgodzimy się na misję. Spróbujemy ją wykonać. Pytanie, czy ja mogę przekroczyć spokojnie ich granice? Wychodzi na to, że tak. Nie bulwersują się. Dobra, ile zostało tutaj? Dwie tury do zbudowania magazynu. Grubo. Next tura. Okej, to ja nie będę tego kontynuował, ja sobie po prostu rozpocznę jeszcze raz i po prostu już spokojnie nagram jakiś let's play na tubę z tej kampanii. Ja tylko chciałem wam pokazać mniej więcej, jak ta gra wygląda. Gierka wygląda bardzo ładnie. Niestety musiałem ustawić trochę wyższą rozdzielczość i przez to oczywiście nie będę mógł wrzucić swojego kultowego intra na początek, że tak powiem, bo rozdziałka jest 1680 na 1050, bo w niższej rozdzielczości zbliżonej do HD 1280 na przykład na 768, nie ma oczywiście HD, takiego idealnego HD. No, gierka wygląda tak sobie, szczerze mówiąc, w tej niższej rozdzielczości, więc zostanę przy takiej rozdzielczości, powiedzmy, albo ustawię ewentualnie jeszcze trochę wyższą. Dobra, przejdźmy z powrotem do menu. Tego nie będę zapisywał stanu gry. No i co? Myślę, że gierka jest fajna. Ciekawe, jak wygląda tryb wieloosobowy, to też może być fajne. Myślę, że multi będzie trochę bardziej grywalne niż w cywilizacji, bo dla mnie multi w cywilizacji jest po prostu totalnym krapiszczem niegrywalnym. Po prostu tam są, to już nie mówiąc o jakimś tam totalnym zaklikaniu się na śmierć, to jeszcze jest jakaś tona po prostu lagów w tej grze, przynajmniej ja doświadczam tony lagów, grając w multi w Civce, więc dlatego nic nie nagrywałem z multi, po prostu, no to co mówię, no. Dla mnie po prostu multi w cywilizacji piątce jest niegrywalne. Jakbym miał grać, to tylko w multi w czwórce, bo to jest zajebiste po prostu. Okej, to był taki, powiedzmy, rzut okiem na Age of Wonders trójkę. Gierka wygląda dość fajnie. Nie jest może tak super skomplikowana jak Cywilizacja piątka, ale na pewno jest bardzo grywalna i myślę, że sobie parę, kilkanaście lub kilkadziesiąt ładnych godzin przy niej posiedzę, jeżeli nie więcej. Także dzięki wielkie i do zobaczenia już w normalnym let's playu z kampanii Age of Wonders 3. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.